Witam Cię, Karolku. Przede wszystkim chciałbym Ci bardzo podziękować, że znalazłeś dla mnie i dla naszych słuchaczy odrobinę czasu i zechcesz nam opowiedzieć co nieco o sobie.
No, witam cię również, nie ma najmniejszego problemu.
Zacznijmy może tak schematycznie.
Przyjemność się udzielę wywiadu.
<laughs> Zacznijmy może tak schematycznie, jak to podczas wywiadów bywa.
No, dobra.
Chciałbym, żebyś powiedział kilka słów o sobie, o tym, czym zajmujesz się poza grą, jakie masz pasje. No i najważniejsze pytanie, czy masz siostrę w wieku od 16 do 23 lat?
Niestety na siostrę już za późno, bo jest powyżej tego wieku. <laughs> Także nadzieję wszystkich słuchaczy prysły, że tak powiem. <laughs> A co do siebie, no to tak jak już powiedziałeś, nazywam się Karol, mam 18 lat. Interesuję się głównie muzyką, grą na gitarze i takie tam pierdoły. Myślę, że to tak na krótkie przedstawienie się wystarczy.
<laughs> No muszę ci powiedzieć, że z tą siostrą troszeczkę mnie zmartwiłeś. Bardziej to było pytanie <laughs> skierowane ode mnie niż od słuchaczy. No ale trudno, w takim razie jedziemy dalej. Przed tym wywiadzikiem zaczerpnąłem opinii na twój temat od kilku graczy, czy też osób znanych bardziej na scenie. I muszę ci przyznać, że mało kto cieszy się taką reputacją jak ty. Wszyscy, z którymi rozmawiałem, uważają cię nie tylko za świetnego gracza, ale i miłą osobę. Pozwolisz, że przytoczę teraz to, co powiedział mi Homer przed naszym wywiadzikiem.
Super.
Xanah jest według mnie obecnie najlepszym polskim graczem na scenie. Bardzo dobry medyk, łączący umiejętności celnego strzelania i korzystania ze zdolności, jakie posiada klasa medyka. Zawsze o czasie na treningi, nie narzeka, kulturalny. Szybko zaaklimatyzował się w anglojęzycznym teamie, co wśród Polaków niestety należy do rzadkości. Bardzo dobry medyk plus bardzo dobry gracz. Jak to skomentujesz?
No, nie wiem, wydaje mi się, że Homer troszkę może podkolorował z tym najlepszym polskim graczem, aczkolwiek no jestem wdzięczny za taką opinię, nie wiem, staram się zawsze zachowywać po prostu fair w każdym teamie i nie tylko w grze, jak i w codziennym życiu. Po prostu zachować fair do wszystkich, bo sam nie lubię, gdy ktoś zachowuje się inaczej, także wydaje mi się, że dobrze zostałem, może nawet trochę nad wyraz, ale dobrze oceniony. Cieszy mnie taka opinia.
Rozmawiałem także... No, mnie też na pewno by cieszyła. <laughs> Rozmawiałem także z Tankiem, byłym kapitanem reprezentacji Turcji, obecnie grającym w nowo założonym klanie AD. Nie wiem, czy kojarzysz tego gracza.
No niestety z moją wiedzą o scenie i pamięcią do ników niezbyt.
<laughs> On o tobie powiedział tak. Xanah jest świetnym medykiem, potrafi także doskonale strzelać. W moim przekonaniu jest najlepszym aimer medykiem w Polsce. Myślę, że jeżeli wystąpi w EC, zajmie ze swoim teamem miejsce w pierwszej trójce. Być może wygra tegorocznego Eurocupa. Powiedz mi, jak myślisz, z czego wynikają te opinie na twój temat?
Co do mojej gry to trudno mi powiedzieć, po prostu ludzie jak widać oceniają tak moje umiejętności, co mnie cieszy. Sam nie mam zamiaru ich oceniać. A co do mojej osoby, no tak jak już mówiłem, staram się do wszystkich zachowywać fair, nigdy nie okazywałem tego, co wielu, wielu, wielu graczy bardzo mocno pokazuje, mianowicie, że mają wyższe ego, że nie potraktują kogoś, potraktują kogoś gorzej niż innych. To nie lubiłem nigdy czegoś takiego sam w stosunku do siebie. Gdy zaczynałem grać, tak samo nie robię tego teraz.
No powiem ci,
Wszystkich tak samo, na równi i fair.
że naprawdę to bardzo się ceni. Bardzo rzadko spotyka się właśnie takich ludzi, którzy mają takie nastawienie do świata. Naprawdę bardzo, bardzo cenna cecha.
No to właśnie jest problem.
Powiedz mi, może byśmy porozmawiali teraz troszeczkę o twojej przeszłości. Masz wiele osiągnięć zarówno online, jak i offline i powiedz, co uważasz za swój największy sukces?
Na pewno wygrałem LAN w Lublinie, LGP2. Było przyjemnym sukcesem, była bardzo fajna paczka ludzi, grało się naprawdę świetnie, po prostu graliśmy niesamowicie. No i również mimo niezajętego jakiegoś wybitnego miejsca, LAN w Holandii uważam za bardzo udany. Wszystkim to był całkowicie inny poziom, to nawet nie, aż po prostu byłem zdziwiony, jak można genialnie zorganizować LANa. Tam było wszystko dopięte na ostatni guzik i mimo że nie zajęliśmy jakiegoś rewelacyjnego miejsca, to jestem z niego bardzo zadowolony. Jak i również sukces, jak i również trzecie miejsce w EC.
Wiadomo, liczy się samo doświadczenie.
O ile to tam było, nawet nie pamiętam.
Rozumiem. <laughs> Powiedz mi, swojego pierwszego lana wygrałeś właśnie chyba jedynego wygranego lana, jeżeli dobrze pamiętam. Przepraszam, jeżeli nie.
No, jedyny wygrany LAN, tak. Wygrany jeden.
Wygrałeś z klanem Sawak. To był bardzo dobrze funkcjonujący klan, a potem przeniosło się do FF.
Tak.
Powiedz, jak to się stało? Dlaczego właśnie Sawak przestał jakby istnieć, to znaczy, może nie przestał, ale jego poziom gry zdecydowanie spadł.
Sawak faktycznie przestało wtedy funkcjonować na dosyć długi czas. Arman tam później próbował chyba z tego coś zrobić, ale już nie wychodziło. No, Sawak było o tyle ciekawym teamem, że grały osoby, które znały się już po 2 lata, znały się nawet z Reala. Po prostu funkcjonowało to świetnie, ale w pewnym momencie jednak posypało się. Wtedy szukałem teamu. Wróbel wcześniej do mnie pisał a propos chyba gry, to chyba wtedy była jakiś to Team Poland, to była akcja, gdzie tam FF został zbanowany przez Gnajdę, to mniej więcej chyba w tym okresie było. Ja później napisałem sam do Wróbla raz jeszcze, czy jest dalej zainteresowany moją grą w FF. Jak się okazało, nadal był, no i jakoś już tak zostało.
No rozumiem. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale w mojej opinii właśnie to przejście do Fear Factory otworzyło ci drogę do sceny europejskiej na, jakby nie patrzeć, większą skalę. Więcej ludzi na scenie europejskiej zaczęło o tobie słyszeć.
No na pewno no FF jest to bądź co bądź renomowany i znany team, zawsze był. Także no siłą rzeczy nick stał się może bardziej rozpoznawalny. Sawak, mimo że było, uważam, bardzo dobrym klanem i grało z najlepszymi, naprawdę osiągało całkiem fajne wyniki, mimo że niestety głównie na PCW, co było trochę może frustrujące, ale nie było jednak tak znane jak FF. FF to była marka, także samo przez się to mówi.
Powiedz mi teraz, z jakimi graczami gra ci się najlepiej?
W jakieś konkretne niki ci chodzi, czy po prostu typ gracza może?
Wydaje mi się, że tak, że kogo wspominasz najbardziej. Aczkolwiek jeżeli chcesz, to możesz także wrzucić ten typ gracza.
To znaczy powiem ci tak, ze wszystkimi, praktycznie w każdym teamie, w którym grałem, było bardzo wiele graczy, z którymi grało mi się super. No mówmy się tak, nie jestem jakimś clan hopperem, nie grałem w zbyt wielu teamach, więc praktycznie wszędzie, gdzie mi się grało, jako że przebywałem tam dosyć długi czas, grało mi się bardzo dobrze. Jak i ze wszystkimi ludźmi Sawak, jak i tak samo FF i również teraz w Celsus gra mi się naprawdę bardzo dobrze. Nie ma jakichś osób, które mógłbym powiedzieć, że lepiej lub gorzej.
No właśnie, co do samego klanu Celsus, to poza tobą ostatnimi czasy w aktywnym line-upie nie znajdujemy żadnego Polaka. Powiedz mi, co się stało.
Polanie Wiesiek głównie ze względu na pracę przestał aktywnie grać. Aczkolwiek może się to zmieni w najbliższym czasie, to taki ciekawostka trochę. A co do Wróbla, Wróbel też przestał na pewien czas wakacyjny, głównie okres, aktywnie grać i do tej pory tak tylko czasem miksuje, pojawia się od czasu na IRCU, czasu do czasu, tak jak na przykład na Event All Stars.
Rozumiem, a jakie plany na najbliższe miesiące, jeżeli chodzi o klan Celsus, a także jakie plany masz, jeżeli chodzi o życie prywatne?
Co do teamu Celsus, no na pewno o ile dojdzie do skutku, to o ile już nie, bo zostało zapowiedziane, to będziemy brać udział w najbliższym ET. A co do życia prywatnego, no mam zamiar dalej uczęszczać do technikum, do klasy trzeciej teraz. I w ciągu najbliższych 2 lat zakończyć edukację w szkole średniej, a później studia.
No proszę, a gdzie na studia się wybierasz?
O, Politechnika Krakowska lub AGH, jeszcze zobaczymy.
A, jakbyś miał ochotę, to zapraszam do Wrocławia na studia.
Jakieś informatyczne studia.
Na pewno jakoś się spotkamy. <laughs>
<laughs> Dzięki.
Następne pytanko. Powiedz mi, co z nowym Wolfem? Masz w ogóle zamiar się przerzucić na tą nową platformę?
Tak znaczy, powiem tak, w zależności od tego, jak po prostu ta gra się zaprezentuje. Grałem w betę, wprawdzie na takich nie za potężnych FPS-ach. I całkiem sympatyczna gra, na pewno coraz lepsza niż ET Quake Wars i według mnie niż COD 4, po prostu ta gra to jest w ogóle jakaś Call of Duty, to jest jakaś pomyłka, bynajmniej w moim odczuciu. Zobaczymy, na pewno jakiś promo, jakiś Wolf Pro, czy jak to tam nazwiemy, może bardzo pomóc tej grze i wydaje mi się, że to może być naprawdę całkiem niezła gra.
Jeżeli ten promot pomoże tej grze i ta gra naprawdę ci się spodoba, to ET pójdzie w odstawkę?
Zobaczymy, zależy też od ludzi, z którymi, jeśli bym zdecydował się na aktywną grę, na Czy po prostu będziemy grać jako team w ET czy w Wolfa, aczkolwiek wydaje mi się, że jeśli Wolf okaże się naprawdę dobry, to ET siłą rzeczy zacznie, po prostu scena będzie coś na zasadzie RTCW jeszcze pół roku temu czy rok, gdzie Practice War jakieś szukało się 2 dni do przodu. Nie, wydaje mi się, że jeśli tylko Wolf będzie dobry, to ludzie siłą rzeczy przejdą na ET. No, pół na Wolf.
Na Wolfa. <laughs> To rozumiem.
No.
Przed wakacjami było bardzo dużo plotek o tym, że właśnie podczas tych wakacji tegorocznych mają być w Polsce jeszcze 3 lany. Powiedz mi, czy coś o tym słyszałeś, jak dementowałeś te plotki, jak do nich podchodziłeś?
Tak, słyszałem dużo plotek, nawet już zarzeczeń, że na pewno będzie, na pewno już są pieniądze itp. Aczkolwiek, no jak widać, to nie jest taka prosta sprawa zrobić lana, zresztą jak było widać po niektórych niezbyt udanych lanach w ostatnim czasie, także no ludzie no nie powinny się za to brać osoby, jeśli nie są do końca przekonane, że wszystko będzie zapięte na ostatni guzik. No, podchodziłem też bardzo optymistycznie do tego, po prostu wiem, że nie jest to takie, tak jak wszyscy myślą, po prostu sala, komputery, pieniądze i jedziemy.
No rozumiem. A masz jeszcze nadzieję na jakiegoś lana w Polsce? Enemy Territory oczywiście.
Czy umówmy się tak, nie mam jakiejś nadziei, bo no po prostu będzie LAN, będę z tego zadowolony, znajdzie się jakaś drużyna, pojedziemy. Nie będzie, okej, nie robi mi to jakiejś większej różnicy, aczkolwiek byłbym bardzo zadowolony, jakby był. Jakby jakiś LAN się odbył, tylko umówmy się, że chciałbym w tym momencie już wiedzieć po ostatnim LANie, jak to się nazywało, egu, po tym egu, gdzie po prostu spędziliśmy tam tyle czasu i ja jechałem przez pół Polski po raz kolejny i LAN się skończył w pewnym momencie. Po prostu za dużo mnie kosztuje jeżdżenie na co drugi koniec Polski tylko po to, żeby znowu im powiedzieli, że LAN się skończył. Mimo że była super zabawa, ale zdecydowanie wolelibyśmy się tak, cały team znowu wolelibyśmy się po prostu spotkać w kilka osób na kilka dni, niż jechać tam, taszyć z tym sprzętem przez 2 dni zupełnie bez sensu.
No rozumiem, to jest w pełni uzasadniona opinia.
Nie było bardzo sympatycznie, wszystko oprócz samego lana było bardzo fajne.
<laughs>
<laughs> Naprawdę. Nie, wiesz, jeśli chodzi o spotkanie się z ludźmi, to można zorganizować gdzieś indziej, można po prostu zużyć te pieniądze inaczej niż taszyć ze sobą cały ten sprzęt po to, żeby lan się po prostu nie odbył. To prawie.
To tak dla rozluźnienia atmosfery na koniec, taki mały quizik, to znaczy skojarzenia przygotowałem dla Ciebie. Mówię jakieś słowo, po czym chcę, żebyś powiedział w jak najkrótszym czasie pierwsze skojarzenie, jakie przyjdzie Ci na myśl. Ok, możemy zaczynać? Chwila ciszy, zastanowienie, zastanowienie.
Tak. Nie było słychać widocznie.
<laughs> No dobra, to jedziemy w takim razie. Gorąca szesnastka.
Super, super, bo już legalne.
Wiesiek.
Super Aimer.
Lato.
Najlepsza pora roku.
Oasis.
Fajna oldschoolowa mapa.
Piwo.
Najlepszy napój.
Stara Rafixa.
O, przepraszam.
<laughs> Stara Rafixa.
Stara Rafixa super jest. Super.
A, to dobrze. Jeszcze nie spotkałem. Maradona.
Nie lubię go.
Michael Jackson.
Pseudo król pop. <laughs>
Pseudo król popu. O, swoją drogą słyszałem, że gdzieś z Elvisem, Tupaciem i z innymi gadami siedzi na jakiejś wyspie i popija koktajle.
Tak, na pewno źle mu nie jest.
<laughs> Dobrze, Xanahu, chciałbym Ci z tego miejsca jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować i życzyć Ci wielu sukcesów w życiu prywatnym, jak i jego części online. Na koniec masz jeszcze chwilkę, żeby wygłosić przemówienie do społeczności. <laughs>
To pozdrawiam całą ekipę Celsus, FF, Sawak i wszystkich ludzi, z którymi grałem i ciebie, Boron. Dzięki wielkie za wywiad.
Dziękuję Ci bardzo.